Ile ról może spełnić jedna osoba? Siostra, mama, narzeczona, przyjaciółka, opiekunka osoby niepełnosprawnej.
Joanna ma tylko dwadzieścia jeden lat, a już tyle dźwiga.
Jest siostrą, kochającą, odpowiedzialną i twardo stąpającą po ziemi.
Stała się też mamą dla trojga swojego rodzeństwa. Ich mama zmarła niestety na nowotwór pod koniec października.
Joanna walczy o prawa opiekuńcze dla swojego rodzeństwa i walczy też o mieszkanie socjalne. Nie myśli o sobie.
Joanna jest też narzeczoną. Stała na progu dorosłego życia, kiedy los zrzucił na nią ogromną odpowiedzialność.
To bardzo dużo życiowych ról, jak na dwudziestojednoletnią kobietę.
Jesteśmy dzisiaj tu wspólnie z aktorami Teatru Szóste Piętro, żeby pomóc jej, jej rodzinie. Szykujemy dla niej paczkę. Namawiamy wszystkich, którzy nas oglądają, którzy mogliby pomóc podobnym rodzinom, żeby też wsparli te rodziny.
Bycie darczyńcą jest wspaniałym uczuciem, ponieważ tego dnia możemy zrobić coś wyjątkowego dla tych ludzi, małym kosztem. Naprawdę dla nas to nie jest wielki wysiłek. Wejdź na stronę w w w kropka szlachetna paczka kropka p l i wybierz rodzinę.